No dzień dobry, siemaneczko, rozpoczynamy kolejny odcineczek. Moi mili, znajdujemy się we Francji. Właśnie zjechałem z promu. Jest godzina 23:45. Piątek, 11 grudnia. Mam 365 km w tym momencie do granicy z Luksemburgiem. Bo jadę przez Luksa sobie, żeby sobie zalać paliwo, nie? Wiadomo, oszczędności. Tak to jest, jak się jeździ dla siebie, dziad transy. To dziad trans zwykły jestem tam. No ale kto nie tankuje w Luksie, no powiedzcie mi. Każdy tankuje. Wiecie co? I teraz jest taka akcja, że właśnie miałem jechać generalnie na Lille, ale zmiana planów i nie jadę na Lille, bo zaświeciła mi się rezerwa właśnie przed chwilą, a tam na Lille, kurczę, daleko, daleko nie będzie żadnej stacji. A ja już mam przejechane 3100 na tym zbiorniku, a ja mam tysiączka, także no tutaj jeszcze ja wiem, ze 100, 200 km, ja tak na rezerwie no za bardzo nie zwykłem jeździć, nie lubię. I dlatego też zmiana planów, nie jedziemy na Lille, tylko pojadę normalnie na Belgię, na Vernet. I tam na Vernet se zjadę, żeby sobie przytankować, co by do Luksa tylko dociągnąć. No i tutaj jakbyście chcieli, to na tym zjeździe 1A na te Vernet się zjeżdża. I tam są takie dystrybutory samoobsługowe i tam każdą praktycznie kartą, począwszy od AS-a przez Esto, Rutex, DKV, nie wiem, dojadę to wam powiem, ale wiele, wiele innych jeszcze tam karty akceptują. Także to taka jest stacja, mówię.
Zmieniam trasę. Za 180 metrów trzymaj się lewej strony, potem wjedź na rondo.
Taka opcja, że jak w razie co, to tutaj można dolewać paliwka. I to tu się w lewo chyba jechało. Jak mnie pamięć nie myli, to tutaj w lewo i tutaj cały ten dyskont paliwowy się znajduje właśnie. Tak jest. Ciach.
Zmieniam trasę.
Euro 25, no to trochę taniej niż tam nawet, widzisz. Diesel, euro 25.
W następną skręć w prawo.
No i dobra. I cykam sobie. No i co? Dotankowane. Dolałem tylko w sumie 100 litrów, tak żeby tylko do luksa dociągnąć i gitara. Starczy. Jedziemy dalej. Nocna, nocna, nie śpimy, nie śpimy, lecimy. A tak poważnie to wam powiem, ciężko, ciężko, ciężka ta nocka. Ciężko mi idzie. Nie jest to najlepsza nocka do jazdy dla mnie dzisiaj. Łeb mi spada, do spania jestem. No ale tak bywa i tak. Transport to nie rurki z kremem. Trzeba się napracować, nie tylko pieniążki liczyć. <laughs> Ojojku. Wjechałem właśnie aktualnie na R0, czyli Ring Brukseli. I tak to wygląda. Tak wygląda. Pusto na drogach, jedynie co to tylko tyle dobrego, że się jedzie w miarę, kurde, wiecie, na odcięciu. Jeszcze jak miałbym się gdzieś, kurde, bujać, to już w ogóle bym chyba zasnął. Chociaż nie wiadomo co lepsze. Jest 1:50. Zostało mi 200 km do Luksa, czyli tam planuję dojechać. Także jeszcze jest kawałeczek przede mną, a mnie już do spania jestem. Już tutaj się musiałem powspomagać delikatnie Red Bullkiem. Jakoś jadę, ale... No ale bywało lepiej, bywało lepiej. Z formy wyleciałem. Nocne jazdy rzadko mnie się zdarzają ostatnio i nie ma formy, nie ma formy. No ale co? Trzeba trenować tam. Czy co jeszcze chciałem mówić? Nie wiem, co jeszcze chciałem, sam nie wiem, zapomniałem. A, tak w ogóle to tak sobie teraz myślę, że ja nie powiedziałem, co ja mam za ładunek na grzbiecie. A mam załadowane 63 euro palety, czyli takie kartony, a w kartonach to jest kolagen. I wiozę kolagen z fabryki do magazynu jakiegoś gdzieś, nie wiem, w Szwajcarii.
Odprawa w poniedziałek, także koniecznie muszę się dostać na terminal, bo w poniedziałek rano się tam nie dopcham. O ludzie, 4:20. Dojechałem tu, gdzie chciałem, na granicy z Luksem stoję. Przewaliłem 2 minuty tylko, 4:32, także prawie że nic. A jak wyjeżdżałem początkowo, tam chyba kurde 20 minut, także 18 minut nadrobiłem nocą. Dobry wynik. Zostało się na jutro 360 bodajże, jak dobrze pamiętam. 300, no tak, tak będzie. 300, no, 360 km na jutro do parkingu celnego tam na St. Louis, nie? Na Basel. St. Louis przez Luxa, na Metz, na Strasburg, na Miluzę, w stronę tak Miluzy i St. Louis. Tam weekend kotwiczymy.
No, 370. Jedziemy. Wpisz kraj rozpoczęcia Belgia. Dobra. Gaz podłoga.
Bonjour, bonjour, monsieur! Chciałoby się powiedzieć po francusku, skoro we Francji się znajdujemy. Jak widzicie, aura raczej niesprzyjająca dobremu samopoczuciu. Senność się wzmaga przez deszcz i pluchę. Zostało mi 130 km do granicy szwajcarskiej.
Generalnie jedzie się, oprócz tego, że pogoda do dupy, no to generalnie jedzie się dość dobrze. W tym momencie znajdujemy się na drodze A35 na wysokości Strasburga. No i tutaj troszeczkę ruch jest wzmożony, jak to Strasburg. Aczkolwiek całokształt drogi naprawdę bardzo przyjemnie, puściutko przy sobocie. No i przyjemnie dość, nazwijmy to. I jechało się. Za oknem 7,5 stopnia. No i taka to jesienna bardziej aura niż zimowa. Cóż więcej chcieć.
Za 3 kilometry trzymaj się lewej strony.
Katarzynka mówi, że za 3 km trzeba się trzymać lewej strony. To się posłuchamy i się będziemy trzymać za 3 km lewej strony. Transportowe świry! 30 km mi zostało do granicy szwajcarskiej. No i wam powiem, trochę mam cykora, nie? Trochę mam cykora, coś mi się wydaje, że nie będzie miejsca tam. Kurwa, wyprzedza mnie i trąbi jakiś wariat. Nie wiem, co on ode mnie chce. Ja jadę sobie normalnie prawym pasem. Nie wiem. Wariat. No i chwila prawdy. Ciężaróweczki na prawo. Ciężaróweczki na prawo. I na parking tam.
Przyjazd na miejsce.
Tu już stoją, widzę. Także no niekolorowo. Jak już tu auta stoją, to już niekolorowo, ale chyba wjadę na ten parking.
Zmieniam trasę.
Wjadę i najwyżej będę cofał tutaj. I będę tak jak oni stał wtedy.
Przygotuj się do skrętu w lewo za 250 metrów.
No tutaj już będzie raczej wszystko zabite, ale wjadę, najwyżej będę tutaj jakoś cofać. Nie mam wyjścia. Ale dziurawo. Dziurawo tutaj parking. Tu stoi.
Za 100 metrów skręć w lewo.
Może jakimś rzutem na taśmę jeszcze znajdę jakieś miejsce.
W następną skręć w lewo.
Cnota taka, że ho ho.
Za 140 metrów zjedź na lewą stronę.
Wiecie co, no muszę się zastanowić, co z tym fantem teraz. Chyba tu wzdłuż tak o pikuję. Chyba tak. Tu chyba stanę wzdłuż. Przejazd będzie jako tako. Zaraz to zobaczę. No.
Za 140 metrów zjedź na lewą stronę.
Coś takiego.
Jeszcze wam powiem, ci tu będą wyjeżdżać. No, tu ładne miejsce mam. Tylko jeszcze cofnę. Cofnę jeszcze z 5 metrów i będzie cacy. No, tutaj wszędzie wszyscy przejadą, ja tutaj sobie tak ładnie o, przypikuję. Tylko se cofnę jeszcze z 5 metrów, żeby ci ładnie tutaj mieli miejsce. Wszyscy do wyjazdu, do przejazdu i stoimy.
Witam w poniedziałek! Siemaneczko, poniedziałek, poniedziałek. Od początku z dobrym humorem trzeba być, bo inaczej to nie popracuję przy poniedziałku, nie popracuję. Sytuacja następująca, odebrałem kwity celne, mogę jechać na granicę. Także lecimy. Wyjeżdżamy, moi mili. Nikt się nie przyczepił, że tak stałem, także jest, wiesz. Jest, wiesz, o co chodzi, nie? Ja to jak zawsze powtarzam. Pauza niezerwana, miejsce dobre. CMR? No i tak myślałem, że mnie będą. Tak też myślałem, że tak będzie dzisiaj, kurwa mać. Bo to kurwa jakieś problemy z tymi dokumentami dzisiaj jakieś miałem, pierdolenia, oszopenia. Ajżeż spokój.
Na wagę to tam chuj, bo wagę mam dobrą, tylko kurwa mam chuj, wysokość mam za wielką. Już?
Ja, oh nein, das ist gut. Ja, und Führerschein? Führerschein?
Tak czułem, kurde, że dzisiaj mnie trzepną, nie? Bo się już z tymi papierami już się, kurde, obsrali. Tam coś, kurde, jakieś było problemy, tu nie wiem, jakiś kolagen wiozę i z tym kolagenem mają problem. Cholera wie dlaczego. No ale mają jakiś problem o to. I już od samego początku z papierami, teraz tu wiedziałem, że mnie już trzepną, tylko zobaczyli to, to już mnie trzepiać chcą. Ale może się obejdzie bez większych ekscesów. To się okaże. Mobile! Po kontroli jestem! Na skaner mnie jakiś kurde wzięli, wiecie? Z granicy, kurde, mnie na jakiś skaner musiałem jechać za tym. No, kazał mi, przyjechał autem celnik i do mnie mówi: come on, follow me, follow me, bitte folgen. No i co? I musiałem jechać za nim i pojechaliśmy na jakiś skaner tutaj niedaleko, z 5 kilometrów tak gdzieś, kurde, było. I mnie zeskanowali. Everything is okay, you can drive.
Jedź 8 kilometrów.
A ja na to, that's great. Paliłem gumę stamtąd i szybko także ho ho. Ale dobra. Tymczasem Szwajcaria.
Chciałem tylko powiedzieć, że rozładowane poszło w miarę ok. Rozładowane przed czasem, przed awizacją, jest godzina 14:30, a ja już dojeżdżam na załadunek. Także pozytywnie, pozytywnie. Ładuję do domu w sumie rzeczy, ale docelowo rozładunek w Berlinie Ludwigsfelde na dziesiątce na ringu i na puściutko, na pustacza, na kukacza do domciu.
Za 100 metrów wjedź na rondo. Potem skręć w trzeci zjazd, następną w lewo. Wjedź na rondo. Skręć w
No i stała się rzecz najgorsza, najgorszy scenariusz się ziścił. Nie załadowali mnie dzisiaj, powiedzieli, że mam ładować jutro rano o godzinie 8. Pozwolili mi stać tu, pauzę kręcę do jutra, ale żeby nie tracić czasu, dla mnie to parę godzin, dla was to kilka sekund, także widzimy się teraz. No i tak jak mówiłem, widzicie, już dzień mamy. Szybka akcja, nie ma miękkiej gry. Dobrze, że mam tą kamerkę, mogę zmieniać czas. Jadę pod rampę. Drzwi otwarte, można cofać dalej. Tu się ładnie do linii trzeba ustawić. I będzie gitara. No i dobra, drodzy widzowie, jesteśmy załadowani. Sam załadunek poszedł bardzo sprawnie, natomiast musiałem troszeczkę poczekać. Ile tutaj wyszło w sumie nie wiem, zaraz wam powiem. 45 minutek w sumie musiałem poczekać na papiery celne, także no tylko jedynie tutaj był małe opóźnionko. A załadunek sam w sobie bardzo sprawny. Szybko załadowali hopki. Mam załadowane tutaj według dokumentów 3,5 tony. Cała naczepa. Palet jakichś tam kartonów, mebli, bo to jakieś meble są. Na takich kurde stojakach na kółkach jeżdżących. I wyjeżdżam.
Trasy mamy do celu, bo jedziemy w rejony Berlina, Ludwigsfelde. Trasy mamy z tego miejsca 860 km. A do granicy stówka. A jadę na Teigen. Na Teigen, bo na Teigen mam odprawę.
W następną skręć w lewo.
Także no. Czasami bywa i tak. Bliżej miałbym na Rheinfelde czy na Basel,
W następną skręć w lewo.
ale na Teigen to na Teigen trzeba. Tak to bywa. Niestety, albo istety. I wyjeżdżam z tej Szwajcarii zara. No, i tak wygląda granica szwajcarska na Teigen. To my zaraz się wbijamy na Parcheggio i będziemy szli papierki zrobić do naszej agencji.
Za 100 metrów skręć w lewo. W następną skręć w lewo.
Imliś. Agencja Imliś tym razem. W sumie w tamtą stronę też była Imliś.
Zmieniam trasę. Skręć w prawo.
W tamtą stronę też była Imliś. I tak to wygląda. Tutaj taki parkeggio jest.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Trzeba gdzieś przycupnąć. O.
Za 350 metrów.
Trzeba gdzieś przycupnąć i tyle. Tu już widzę miejsce dla siebie. Koło tej chłodni sobie stanę.
Zmieniam trasę. Zawróć, gdy tylko taka możliwość. W następną w prawo.
O, ja się tu wbijam. Ciasno, bo ciasno trochę.
Zmieniam trasę.
Na wjazd, ale wjechać da się, a nie będę tyle łazić. O, proszę. I cyk. Git. Git czat. Witam bardzo serdecznie w tą sympatyczną środę. Godzina 6:32. Wstałem, ale tak mi się nie chciało wstawać, że jadę bez śniadania, bo zostały 3 minutki do dziewiątki, a mi się wstać wcześniej nie chciało, żeby cokolwiek robić do żarcia. Czekajcie, założę homonto. Światła. Autko się grzeje. Webasto podziękujemy. Na nawigację spojrzymy, co tam się dzieje. To chyba już standardowo wam powiem. Mobile i nie mobile. Kraj rozpoczęcia Niemcy tym razem. Bum, kierowniczka, bum, bum, bum. Bum, bum, bum. I jakby to już powiedział klasyk, ogień na tłoki.
Zdradzę wam coś w tajemnicy. Ale poszedł. Ale poszedł po dziurach. Zdradzę wam coś w tajemnicy, mobile w tajemnicy wam coś powiem!
Jedź 50 kilometrów.
Głodny jestem. I jadę coś zjeść. Wymiękłem z mojej diety, trudno, jadę coś zjeść. Koniec, coś smażonego i coś tłustego mam ochotę, bo już mam dość tych gotowanych kurczaków i innych ryżów. Całe 2 tygodnie to wpierdzielam, aż mi się uszy trzęsły, już mam tego dość. I normalnie zajeżdżam teraz na Świecko, idę do restauracji i mówię do pani, co mi zapyta, pani zapyta mnie, co sobie pan szanowny kierowca życzy? A ja powiem, to co macie najtłustsze, najbardziej kaloryczne i najmniej zdrowe, nie? Biorę od razu. Prawy winkiel i jedziemy coś zjeść tam. Dobra, tutaj walę przodem. Później sobie tyłem cofnę, tylko znaczy, no cofnąć to chyba da się tylko tyłem. Nie jestem pewny, ale raczej tak. Tak o, staję. Blokuję tutaj 2 miejsca i później się cofam stąd i tyle. Ja tylko przecież idę tylko po jedzenie, nie? Pojadłem. Schaboszczaka sobie tam wziąłem, bo nie było nic ciekawszego. No i tak jak już zacząłem jeść te ziemniaki i tego schabowego, to tak powiem, naszła mnie taka myśl, że do dupy to jedzenie na tym Świecku jest totalnie do dupy. I to nie dzisiaj, nie wczoraj, tylko zawsze odkąd tu przyjeżdżam, to jest... No normalnie do dupy jest to żarcie tutaj po prostu, rzecz biorąc. I tak sobie myślę, nie? Jakby oni mieli mieć, kurde, wiecie, tutaj gdzieś restaurację w innym miejscu niż przy granicy, to bankrut już byłby dawno, nie? Gdyby tego nikt nie jadł. A to takie jest, wiecie, wraca człowiek wygłodniały, a co to za wojskowe jakieś żandarmy? Regulacja ruchu? Czołg? O ty! To będą regulować ruch czołgiem.